A tu, moi drodzy, mamy naleśniczki, więc robimy naleśniczki na śniadanko, obiadek. Tutaj mamy masę, a tutaj mamy naleśniczki już zrobione, tylko woda, mleko, mąka i trochę soli, troszkę oleju. Dobrze, kochani, jak widzicie, tak się prezentują nasze naleśniczki. Na szczęście Sara je. I tu mam kaweczkę do naleśniczka. Sara ma tutaj jeszcze resztkę swojego mleczka i herbatkę mamy. Także życzcie nam smacznego. Mało coś naleśniczków wyszło, ale żeby Sara chociaż zjadła 3, to będę się cieszyć. Co nie, misiu? Dobrze, kochani, przyznaję się, jak widzicie, nakładam dopiero makijaż i będę nagrywać dla Was vlogmasa numer 5, bo nawet jeszcze nie nagrałam. A mam zamiar nagrać dla Was moje top 10 produktów 2020 roku. To, co mnie zaskoczyło w produktach i to, co na pewno będę używać w przyszłym roku. Także czekajcie, ja robię makijaż. Już sobie prawie przygotowałam miejsce, gdzie będę Wam nagrywać. Jeszcze tylko ustawię sobie lampy i zniżę z tyłu tło i będę sobie na siedząco nagrywać. Sarę już ładnie ubrałam. Jeszcze ja muszę ogarnąć swoją czuprynę. Miałam prostować włosy po umyciu, ale okazało się, że mam strasznie suchą skórę, łupież, więc nie będę ich prostować. Później nałożę oleju i będziemy olejować. Także, kochani, na razie nic z włosami nie będę robić, bo na koniec grudnia mam umówioną wizytę u fryzjera i będę obcinać włoski, nakładać kreatynę i nakładać blond, kolorek jakiś blondzik. Także, kochani, na razie nic nie kombinuję z włosami. Dobrze, ja dokończę makijaż i odezwę się do Was później. Pa, pa, kochani.
Dobrze, kochani, teraz Wam pokażę moje usta. Jak widzicie, są one spierzchnięte, ponieważ miałam zimno i starałam się troszkę mniej pić, żeby nie podrażnić, żeby mi się zagoiła ta rana, bo mi się strupek zrobił. I kochani, zaraz Wam pokażę moje usta po użyciu jednego z moich super kosmetyków. Chwilę czekajcie. Teraz sobie użyję tego kosmetyku. Dobrze, kochani, także to jest jeden z moich wczorajszych top 10. Jak widzicie, ten błyszczyk może krystalizować się, ponieważ zawiera olej kokosowy. I to jest naturalna rzecz z takimi produktami. Nawilża sobie usta, a potem ładnie pomaluję. Jak widzicie, kochani, Sara się pomalowała. Dzisiaj pierwszy raz ode mnie podkład wzięła, aż byłam zaskoczona, że na podkład bierze, bo nigdy nie chciała. Kupiłam takie maseczki do makijażu, te co na TikToku takie sławne są. Na AliExpress za 10 funtów. Więc, kochani, niedługo będą, na pewno do końca grudnia dojdą. Już są tutaj po naszej stronie w Anglii, także niedługo będzie open box i pierwsze użycie. Wzięłam jedną dla niej, drugą dla mnie, bo gdybym wzięła jedną, to bym nie mogła używać. Także, kochani, ja teraz będę czesać tą czuprynę, bo włosy mam już bardzo długie, więc złapię to w warkocza jak zawsze. A niedługo i tak będę chodziła w rozpuszczonych włosach, bo jak będę prostować kreatynowo, to muszę 24 godziny mieć rozpuszczone włosy bez ściągania gumką i tak dalej. To też Wam pokażę, bo w tym roku mam zamiar vlogować do 30 grudnia. Także, kochani, trzymajcie kciuki za vlogmaski. Do zobaczenia. Tu macie przykładowe zdjęcie maseczki do makijażu. Dobrze, kochani, skończyłam Wam nagrywać. Niestety Sara mi dzisiaj bardzo, bardzo przeszkadza, mały potwór, bo ona wszystko musi zobaczyć, musi mi w kamerę wsadzić, musi też w kamerze stanąć i skończyłam nagrywać. Wstawiłam Wam czwartego vloga i zauważyłam, że nie dałam Wam otwarcia kalendarza, także poprawię ten błąd w następnym vlogu. Nie martwcie się, wystawiłam to wszystko na pulpit, żeby nie zapomnieć. Sara dostała dzisiaj czekoladki od sąsiada. Dałam jej te czekoladki, poszłam do łazienki, a ona rozwaliła cały kalendarz. I była wojna o czekoladki.
Kochani, przeszłam samą siebie. Nagrałam dla Was filmik, ja patrzę, a te tło jest dosłownie krzywo ustawione. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie to nam się tak rzucać w oczy przy filmiku. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, idziemy otwierać kalendarz. Sara dzisiaj otworzy kalendarz, kochani. Chcesz coś powiedzieć, misiu? Dzisiaj chyba będzie ten shake. To sobie shake'a dzisiaj zrobimy. Kochani, numer 6. Gdzie jest szóstka? Misiu, widzisz szóstkę? O, tu jest największa szóstka. Otwieramy. O, jest czekoladka, widzieliście? Jaka szczęśliwa czekoladka jest, widzieliście? Czekoladka i shake. O, kochani, dzisiaj mamy shake'a waniliowego i się bardzo cieszę, bo szczerze mówiąc ja bym nie kupiła całego opakowania shake'ów, bo nie lubię wanilii. A nie wiem, czy mi shake posmakuje. Tutaj te produkty naprawdę, jeżeli masz wanilię, to czuć wanilię w środku. Na przykład jak ja wzięłam sobie pomadkę kokosową, ja nie lubię kokosa w produktach kosmetycznych, no to jej nie używałam, oddałam mężowi, bo mi nie podpasowała. Mam tutaj jeszcze jedną koloryzującą pomadkę waniliową, chcę ją sprawdzić, czy czuć tą wanilię i jak smakuje. I się, powiem Wam szczerze, bardzo cieszę z tego szejka, bo jestem ciekawa jego smaku. Jestem ciekawa, czy ta wanilia będzie wyczuwalna, czy nie. A wiem, że panie od nas jak kupują tego szejka, no to wrzucają, to jest podstawa taka, można by pić samemu. A żeby to nie było dla nas takie smętne, że codziennie to samo, no to można sobie jakieś owocki, które lubimy, wrzucać do tego. Panie też robią placuszki, mamy przepisy na placuszki, na muffinki. I kochani, bardzo się opłaca te szejki. To są wegańskie szejki bezglutenowe, bo one są, kochani, na bazie białka grochu i jak widzicie, na każdej saszetce są takie te składniki i tak dalej. I to, co zawiera ta saszetka, witaminy, ponieważ one są sprzedawane w takim opakowaniu chyba 10 i dlatego na każdym jest taki ten wypisany. Można też oczywiście większe opakowania kupywać, ale ja szczerze mówiąc wolę te w saszetkach, bo są bardziej higieniczne. I można taką saszetkę rozdać.
Także cześć kochanie moje! O, pięknie szufladkę Sarunia wkłada, widzieliście? W każdym pudełeczku są bardzo fajne sentencje. Każde pudełeczko można dać na prezent. Dlatego one są takie śliczne. Czekoladkę już zjadłaś, z mamą się nie podzieliłaś, co nie? Bo mama nie musi zjeść czekoladki. Tak. Mamo, otworzyć sobie inne pudełeczko. Dobrze, otworzę. Za twoją radą. Kochani, ten piękny makijaż sobie dzisiaj Sarunia zrobiła sama. Popatrzcie. No pewnie, że tak. Mały łobuzie jeden. Dobrze, kochani, teraz wam pokażę przykład tego, jak tło jest na samym dole tak przyciągnięte. Widzicie, co się z tym tłem dzieje i dlaczego ono jest takie wygniecione. Już skończyłaś się bawić, kochanie? Dobra, soczewki wyglądają tak. Są to zerówki. I jak widzicie, taki brązowy odcień i są one kupione na AliExpress. Tak z ciekawości kupiłam. I to są kupione ze stron. Są to sklepy, które sprzedają soczewki cosplayowe. Dobrze, kochani, ja się już dzisiaj z wami pożegnam, bo jest bardzo późno i na pewno nie będę nic nagrywać. Jak będzie mało materiału, to po prostu połączę to z vlogiem numer 7. Także, kochani, dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Dzisiaj troszkę więcej zrobiłyśmy i tak jakbyśmy nic nie zrobiły. No, ale czasami tak bywa. Dobrze, kochani, jak widzicie, mamy śniadanko. Tutaj ja z Sarunią zjem rybkę. Tutaj mamy suróweczkę. Nie wiem, dlaczego oni robią taką kapustkę. Jest niedobra. Tu jest dla mnie chlebek do rybki. A tu mąż ma swoje mięso z ryżem. Sara też na pewno ryż zje, bo ona lubi ryż zjeść. A tutaj są sosiki, za którymi ja nie przepadam. Dobra, kochani, robimy szejka. Tego oto, bo chcę sprawdzić.
Czekoladka, no patrz. Dobrze, kochani, w siódemeczce mieliśmy lip oil i on się krystalizuje. Zobaczcie, jakby śnieżynki były w środku.
To jest naturalny proces.
Ja mam swój ten, pokazywałam Wam ostatnio. Tutaj już sobie zrobiłam szejka waniliowego. Powiem Wam szczerze, jest dobry. O, Sarunia, pomocnik przyszedł, bo mama sobie nie radziła. Dobra, już. Pieni się jak te takie tabletki. Zobaczcie, kochani, córka stwierdziła, że Fizz jest lepszy od Mirindy. Sara, co robisz? Teraz porównanie, co lepsze.
To lepsze? Tak? Lepsze, smaczniejsze. Sara mówi, że to jest smaczniejsze. Widzicie, kochani? Także zapraszam do nas. Bardzo fajny smak. A na początku pieni się jak te tabletki w sklepach z witaminą, multiwitamina.